W tym odcinku poznacie 10 popularnych mitów na temat historii. Dowiecie się, czy dawniej naprawdę wszyscy myśleli, że Ziemia jest płaska, jakie faktycznie było średniowiecze i kto zniszczył nos Sfinksa. Zaczynamy. Numer 10. Samurajowie i broń palna. Czy słyszeliście o tym, że samurajowie nie używali broni palnej, ponieważ zabraniał im tego honor? W niektórych filmach mogliśmy usłyszeć, że prawdziwy samuraj walczy tylko za pomocą katany. Z tym, że prawda historyczna była trochę inna. Po pierwsze, samurajowie szkolili się w strzelaniu z łuku i byli w tym naprawdę dobrzy. Zabijanie przeciwnika na odległość wcale nie było ujmą na honorze. No dobrze, ale co z bronią palną? Pojawiła się w Japonii w XVI wieku dzięki Portugalczykom. Samurajowie korzystali zarówno z dłuższej broni, jak i krótkiej, bliskiej pistoletom. To m.in. odpowiednie wykorzystanie broni palnej było jedną z podstaw sukcesu Ody Nobunagi. W filmie Ostatni Samuraj z Tomem Cruise'em pokazana jest rebelia samurajów o nazwie Bunt Satsumy. Na ekranie oglądamy dzielnych wojowników, którzy rzucają się naprzeciw uzbrojonym w działa i karabiny przeciwnikom z łukami i mieczami, co ma być podyktowane honorem. Nie jest to historyczna prawda. Rebelianci także korzystali z broni palnej, choć mieli jej znacznie mniej i była wiele gorszej jakości. Numer 9. Dawniej wszyscy myśleli, że Ziemia jest płaska. Nowoczesna astronomia, eksploracja kosmosu oraz możliwości komunikacyjne naszej cywilizacji nie pozostawiają wątpliwości. Ziemia nie jest płaska. Oczywiście nie brakuje osób, które wciąż to kwestionują. A jak było dawniej? Czy w czasach średniowiecznych i starożytnych ludzkość widziała nasz świat jako planszę, na której bogowie rozgrywają swoje gry? Sprawa nie jest wcale taka prosta, a tych, którzy podchodzili nieufnie do płaskości Ziemi, nie brakowało. Wystarczy przytoczyć postać Eratostenesa z Cyreny. Ten żyjący w III i II wieku przed naszą erą grecki uczony głosił, że płynąc na zachód z Półwyspu Gibraltarskiego w końcu dotrze się do Indii. Tymczasem handel z tym krajem i leżącymi dalej Chinami odbywał się przede wszystkim długą drogą lądową na wschód. Podobnie jak on myślała cała grupa uczonych związanych z ojcem matematyki Pitagorasem. W starożytności w płaskość Ziemi wierzyli m.in. Egipcjanie, plemiona nordyckie i germańskie czy Babilończycy. W Grecji też nie brakowało zwolenników tej teorii. Jednak uogólnienie, że płaskość Ziemi była powszechnym poglądem do czasów Kopernika lub Galileusza, jest zdecydowanie nieprawdą. Numer 8. Średniowiecze było szare i brudne. Wieki ciemne. Tak często określa się tę historyczną epokę, mając na myśli regres intelektualny całej cywilizacji, powszechny brud, smród i ubóstwo. Często w popkulturze średniowiecze przedstawia się jako świat wiecznego brudu, gdzie ciągle pada, wszędzie jest błoto, a co druga osoba jest na coś chora. To wszystko jest jednak kolejnym przykładem przekłamania i uproszczenia. Rozmawiamy w końcu o 10 wiekach historii Europy, od V do XV stulecia. To kawał czasu, w którym działo się wiele, nie tylko na polach bitew lub w salach tortur i wbrew pozorom także dbano o higienę, choć rzeczywiście może nie tak regularnie i skrupulatnie, jak robimy to dzisiaj. Zdecydowanie najtrudniej o czystość było w miastach, gdzie nieczystości lądowały wprost na ulicach, a choroby mogły szybko się rozprzestrzeniać za sprawą zagęszczenia populacji i oczywiście sprytnych towarzyszy ludzi, czyli szczurów. Nie oznacza to jednak, że ludzie w średniowieczu się nie myli, a jeśli to robili, to wcale nie lądowali na stosie pod zarzutem uprawiania czarów. W wielu miejscach nieobce były publiczne łaźnie, a co bogatsi mogli nawet sobie pozwolić na zakup wonności od podróżujących kupców. Dodatkowo w bardzo wielu miastach zarządcy nieruchomości mieli obowiązek utrzymywać czystość wewnątrz i w jej obrębie, a brak tego przestrzegania mógł nie tylko zagrażać pod względem sanitarnym, ale przede wszystkim kosztowałby pokaźny mandat, a może nawet pobyt w ciemnicy. W czasie targowym i świątecznym miasta i wsie potrafiły być bardzo kolorowe i wesołe, a nawet biedota, która nie miała dostępu do łaźni czy luksusowych pachnideł, zazwyczaj miała dostęp do studni czy rzeki, żeby obmyć ciało po ciężkim dniu pracy. Dodajmy jeszcze, że średniowieczne stroje bywały naprawdę kolorowe. Tacy wikingowie na przykład bardzo lubili żywe kolory, a drogie barwniki były wyznacznikiem statusu. Numer 7. Łowcy zbieracze nie umieli budować. Cywilizacje łowiecko-zbierackie to nomadzi, koczownicy i nie zagrzewają nigdzie miejsca, a dopiero wynalazek rolnictwa i przemodelowanie całego funkcjonowania społeczeństw na tryb osiadły dały rozwój budownictwu. Fajnie, z tym, że to nie do końca prawda. Jednym z dowodów na to, że także łowcy-zbieracze potrafili budować i tworzyć osady, są znaleziska archeologiczne w południowo-wschodniej Anatolii. W górach Germusz odkryto pozostałości wielkich struktur, które najpewniej pozostawiły tam po sobie plemiona zamieszkujące ten teren między 9600 a 8200 lat przed naszą erą. Na stanowisku archeologicznym Göbekli Tepe, czyli wybrzuszonym wzgórzu, odkryto kolumny oraz inne struktury wyraźnie rzeźbione ręką ludzką i bogato zdobione. Badacze wiążą je ze sferą sakrum i najprawdopodobniej są to pozostałości sanktuarium. Chroniony przez UNESCO obszar został uznany za najstarsze zachowane miejsce kultu stworzone przez człowieka. Jego twórcy nie należeli jeszcze do osiadłych społeczności, których sposobem na życie był wypas bydła i uprawa roli. Na tajemniczych strukturach można zobaczyć abstrakcyjne wzory, ale także wyobrażenia zwierząt, na które polowali współcześni tych konstrukcji. Zorganizowanie tak dużej budowy musiało być wówczas nie lada przedsięwzięciem, ale jest dowodem na to, że łowcy-zbieracze umieli budować zaawansowane budowle.
Numer 6. Większość historii o kanibalach to mit. Kanibalizm to naruszenie jednego z najbardziej podstawowych tabu w każdej kulturze. To zresztą wynika także z natury, bo praktyki te mogą prowadzić do śmiertelnej choroby kuru, którą zaobserwowano u plemienia Fore na terenie Papui Nowej Gwinei. Jednak chyba każdy słyszał jakąś historię o plemieniu kanibali, tylko ile jest w nich prawdy? Okazuje się, że raczej niewiele. Poza wcześniej wspomnianym przypadkiem, ze świecą można szukać podobnych zbiorowych praktyk. Skąd zatem popularność takich teorii? To dość proste. Jeśli chcemy kogoś oczernić, wystarczy rozsiewać o nim złe, odczłowieczające plotki. W czasach kolonizacji i wielkich odkryć geograficznych kanibalizm przypisywano wielu plemionom, zarówno Afryki, jak i obu Ameryk. W czasach starożytnych z reguły wrogowie danej społeczności przedstawiani byli w lokalnym folklorze jako potwory i oczywiście zjadanie ludzi było w palecie upiornych cech. Dobrym przykładem będą też opowieści o tym, jak rzekomo Żydzi mieli porywać chrześcijańskie dzieci, żeby następnie robić z nich macę. To klasyczny przykład wykorzystywania tabu do tego, żeby wywołać strach i nienawiść. Niestety czasem się to udawało i wspomniany mit leżał u podstaw wielu pogromów. Prawdziwie udokumentowane przypadki kanibalizmu dotyczą najczęściej jednostek, straszliwych psychopatów, u których jest to objaw dewiacji. Jednak przypisywanie kanibalizmu całym grupom, plemionom albo narodom prawie zawsze było narzędziem do tego, żeby budować ich negatywny wizerunek. Numer 5. Napoleon strzelał do Sfinksa. Powtarzana wyjątkowo często legenda mówi, że podczas napoleońskiej ekspedycji w Egipcie nieuważni artylerzyści trafili biednego Sfinksa w nos i doprowadzili go do obecnego stanu. To jednak jedna z wielu nieprzychylnych historii, które przykleiły się do francuskiego cesarza. Warto pamiętać, że już wtedy rozpuszczanie oskarżeń oraz ośmieszających przeciwnika informacji było bardzo ważną psychologiczną bronią. Kolejny przykład? Oczywiście wzrost Bonapartego. Do dziś wielu powtarza, że był bardzo niski, co też nie jest prawdą. Ze Sfinksem było podobnie. Stracił nos, zanim Napoleon wpadł na pomysł wyprawy do kraju piramid. Zniszczenie nosa obecnie przypisuje się na podstawie kroniki arabskiego historyka z XV wieku pewnemu fanatykowi religijnemu, który zgodnie z doktryną Koranu chciał zniszczyć coś, co było dla niego pogaństwem i bałwochwalstwem. Trzeba wiedzieć, że współcześni mu okoliczni mieszkańcy oddawali posągowi cześć, prosząc go o obfite plony. Fanatyk miał zostać ujęty i stracony za zniszczenie rzeźby. Wątek Napoleona i jego żołnierzy w Egipcie jest jednak bardzo ciekawy i odbił się szerokim echem w całej Europie. Po jego wyprawie nastąpiła prawdziwa egiptomania w zachodniej Europie. Takie kraje jak Francja i Wielka Brytania wywoziły masowo zabytki i artefakty, które lokalni handlarze i rabusie grobów chętnie im sprzedawali. Jednak nie można zapominać, że dzięki tej ekspedycji udało się wiele dowiedzieć o historii starożytnego Egiptu. Najlepszym przykładem jest przetłumaczenie kamienia z Rosetty, dzięki któremu udało się odczytać hieroglify. Poza tym niektóre zabytki ocalały zapewne tylko dzięki temu, że znalazły się w europejskich muzeach.
Numer 4. Maria Antonina. Całe życie można przeżyć, nie robiąc nikomu krzywdy, ale jeśli raz spektakularnie powinie nam się noga, możemy zostać zapamiętani właśnie przez pryzmat tej porażki. Maria Antonina była francuską królową, która została stracona podczas rewolucji francuskiej. Przypisuje się jej słynną wypowiedź na temat warunków życia proletariatu. Gdy narzekali na brak chleba, miała odpowiedzieć: niech jedzą ciastka. To mniej więcej coś na poziomie polskiego sławetnego sorry. Mamy taki klimat, gdy pociągi stały z powodu mrozu w Polsce. Wypowiedź polskiej pani minister można dziś obejrzeć, jednak rzekome słowa Marii Antoniny podawane nam są przez wiele źródeł. Tymczasem historycy są zgodni, ona tego nigdy nie powiedziała, a włożenie jej w usta takich słów było skutecznym zabiegiem propagandowym, żeby jeszcze bardziej zohydzić ją w oczach poddanych. Królowa nie była osobą idealną, ale zdecydowanie nie cechowała jej głupota i brak taktu. Poza tym, jak przystało na osobę z wyższych sfer, angażowała się chętnie w działalność charytatywną, m.in. wspierając ubogich, na przykład poprzez założenie domu opieki dla samotnych matek. Jak podają historycy, Maria Antonina do końca zachowała klasę i na szafot szła z godnością i lekkością. Jej ostatnimi słowami miała być wypowiedź skierowana do kata, któremu przypadkiem nadepnęła na nogę. Przepraszam, monsieur, zrobiłam to niechcący. Zaraz potem została ścięta na gilotynie. Numer 3. Stare zdjęcia. Możliwe, że trafiliście kiedyś na galerię fotografii z czasów wiktoriańskich, które miały przedstawiać osoby z niedawno zmarłymi członkami rodziny. Takie ciała, wspierane przez statywy, miały wyglądać na żywe, a ówcześni fotografowie retuszowali je, by dodatkowo ożywić nieboszczyków. Artykuły na ten temat znajdziemy w wielu językach, ale okazuje się, że jest to wielokrotnie powtarzany mit. Prawda jest taka, że wykonanie fotografii było niezwykle długim procesem i poruszenie się mogło zepsuć cały efekt. Dodatkowo oparcie dla pleców sprawiało, że łatwiej było utrzymać nieruchomą sylwetkę i jak łatwo się domyślić, ta metoda była szczególnie przydatna w trakcie fotografowania dzieci. To m.in. dlatego osoby na starych zdjęciach tak rzadko się uśmiechały. Długie utrzymanie uśmiechu byłoby niezwykle trudne. Poza tym panowało wówczas przekonanie, że uśmiech sprawia wrażenie, że fotografowana osoba jest niepoważna. W tamtych czasach faktycznie zdarzały się zdjęcia zmarłych, ale fotografowano ich po prostu w trumnach lub na łożu śmierci. Numer 2. Kościół trzymał celowo ludzi w ciemnocie. Wracamy do mitów o średniowieczu. Popularne przekonanie głosi, że wszyscy mądrzy ludzie w tym czasie uciekli przed fanatycznym chrześcijaństwem do świata arabskiego, który wtedy był bardzo gościnny dla naukowców. W Europie natomiast miały panować ciemne wieki, gdzie szlachta i duchowieństwo celowo ograniczała uczonych, by mocniej dzierżyć lejce władzy, ale nie jest to do końca prawda. Wystarczy spojrzeć na wspaniałość średniowiecznych katedr, żeby zobaczyć rozwój inżynierii i architektury. Najlepszym przykładem jest katedra Notre Dame czy katedra w Salisbury.
Poza tym prowadzone przez zakony skryptoria pozwalały zachować w formie pisemnej wiele ważnych naukowych dzieł i klasycznych tekstów starożytnych. A niektóre z ksiąg przepisanych przez mnichów to prawdziwe dzieła sztuki. To także czas rozwoju uniwersytetów. Warto przypomnieć, że rektorami Akademii Krakowskiej, najstarszej polskiej uczelni wyższej, byli duchowni i ich wkładu w rozwój nauki nie da się przeoczyć. Stanisław ze Skalbmierza, Paweł Włodkowic, Mikołaj Kopernik. Wszystkim uczestniczenie w strukturach Kościoła pozwalało realizować się badawczo. Dodajmy też, że w całej Europie zakony, takie jak choćby jezuici czy benedyktyni, bardzo aktywnie działały na polu przechowywania i rozwoju wiedzy. Sformułowanie benedyktyńska praca pochodzi od trudu, z jakim zakonnicy, strona po stronie, ręcznie przepisywali naukowe tomy, by nie uległy zniszczeniu i zapomnieniu. Numer 1. Było tylko 300 Spartan. Bitwa w wąwozie pod Termopilami to wydarzenie chętnie przywoływane w literaturze, sztuce i oczywiście polityce. Mit małej grupy dzielnych obrońców honoru, którzy do ostatniego stali na straży swej sprawy, działa na wyobraźnię. Z tym, że prawda była trochę inna. W 480 przed naszą erą na wąskim przesmyku termopilskim starły się siły Greków z Persami. W dwóch najwęższych miejscach przesmyk miał odpowiednio 15 i zaledwie 2 metry szerokości. Jednak po stronie greckiej walczyło łącznie około 7 tysięcy osób. Armia perska, w zależności od przyjmowanych szacunków starożytnych historyków, liczyła od 100 do nawet 300 tysięcy żołnierzy. To prawda, że w bitwie walczyło 300 spartańskich hoplitów, jednak najczęściej przedstawia się ich jako jedyną siłę w starciu z Persami. Jednak razem z nimi na placu boju walczyli i ginęli spartańscy periojkowie, hoplici z Mantinei, Tegei, Arkadii, Koryntu i nie tylko. Z Peloponezu przybyło ponad 4000 żołnierzy, a wspierało ich jeszcze 3000 żołnierzy od sojuszniczych miast państw. Owszem, 7000 do 300 tysięcy to dalej ogromna różnica, ale z tymi 300 to jednak gruba przesada. I to już wszystko na dziś. Czy znacie jeszcze jakiś mit o historii, który was denerwuje? Napiszcie w komentarzach na dole. Poza tym sprawdźcie poprzednie odcinki o podobnej tematyce i widzimy się wkrótce. Piona!